Cześć wszystkim. Jeżeli będziecie mieli taki sam problem jak u mnie, bo mi się luzują śruby od tych płyt odciągów bocznych. O, tutaj jest już znowu mi się śruby poluźniły, będę musiał założyć nowe. Bo to nie jest już pierwszy raz, że tak mi się stało. No wiadomo, trochę za ciężkie maszyny też tym ciągnikiem ciągnę, moim Ursusem 355M. No i wymyśliłem sobie właśnie, podobnie jak mają Zetory, nie wiem, czy Proxima to ma, czy jakie są Zetory, że właśnie to mocowanie od ramienia jest jedno duże i do tego właśnie tego mocowania podhacza się odciąg, które patrzyłem dzisiaj na Allegro, kosztuje niecałe 2000 zł. <laughs> Trochę drogo. To właśnie sobie wymyśliłem, że zostawię te oryginalne blachy i sobie dorobiłem taką właśnie blachę z dwóch paskowników, gdzie tutaj mam zrobione otwory i sobie po prostu dodatkowo to przykręcę i zobaczymy, czy to spełni swoje zadanie, bo w tej chwili właśnie, no w tym sezonie to już dwa razy te śruby dokręcałem, z tej strony wymieniałem na nowe, bo mi się pourywały. No i takie właśnie tak to wygląda tutaj. Mam tak jedną stronę zrobioną. Druga strona jest jeszcze nie zrobiona. Taki sobie opaskowniczek zrobiłem. Dwóch paskowników, takie coś. I będę tutaj przyspawywał, bo później będę montował jeszcze dodatkowe siłowniki. Z jednej i z drugiej strony będą zamontowane tutaj.